Tereska już ma.
No mam.
Wyszarpała.
Wyszarpała już, żałuję grosza.
Kicia,
Skąpiradło.
Słucham.
czy ty coś też parasolkujesz, czy...
Nie, mnie się ten flaming podoba.
Trzeba było nie pytać.
Zobacz, on już mnie pokochał. Weź mnie dla Kici.
I mu...
No co, Kici odmówisz?
Kici się nie odmawia.
No.
One moment, please.
Co?
Mam 2,5
No.
Czego masz 2,5?
Leków.
pieniążka.
No.
Sam parasol mamy kosztuje 1700. A flaming dwójeczka.
Powiedz mu, że bierzesz dwie rzeczy za 2,5 i co on na to?
Nie, za 2.
2,5 i co on na to?
Ja się nie lubię
A i
Ja też nie umiem,
targować.
się nie lubisz.
ja też nie umiem, ale ty jesteś w tym dobry.
Dobrze, że jest wsparcie.
On w tym nie jest dobry.
On się wkurzył.
Dlatego na co? Na flaminga?
Na to. Nie, na to, że musi jakby targować się, bo on nie umie i nie lubi tego robić.
To niech się nauczy.
Rozumiem, że musisz tak marudzić, ale czas...
No. Ale ja wcale nie marudzę, ja po prostu osiągam cel.
Okej, to jest twój punkt widzenia.
<laughs> Ja cię uczę, Martusia, jak wykorzystywać swego mężczyznę.
<laughs> Jakby
Zakoduj sobie, tak.
Zakoduję.
Czyżby się udało?
I?
Ale to mama niesie.
Dobra, pomogę ci.
This one.
Na barana sobie zarzucę.